Błogosławię was w tym dniu pokojem, pogodą ducha, siłą i rozeznaniem. Słyszałem Twoje modlitwy. Ucieszyłem się, słysząc dźwięk Jego głosu wyrażającego Jego potrzeby. Przyszedłeś do mnie i jesteś we właściwym miejscu. Lubi się tu tak, jak jest. Wiem, że to nie jest idealne, ale w głębi duszy widzę prawdziwy żal. Chcesz zmienić swój charakter, postawy, spojrzenie na życie i relacje z innymi. Zostałeś wybrany do błogosławionego życia. Nawet jeśli stanęliście przed trudnymi wyzwaniami, nie będziecie musieli przechodzić przez wiele z nich, ponieważ mój Duch Święty i moje Słowo dają wam boską, nadprzyrodzoną i cudowną mądrość. Uczysz się podejmować właściwe decyzje i dystansować się od tych złych wpływów, które w rzeczywistości są jak złodzieje, kradnąc twój spokój, twoją wiarę i twoje bezpieczeństwo. Ale to się już nie stanie. Bądź stanowczy w obliczu każdego konfliktu. Zapomniałeś o mnie, ale jestem tutaj, aby cię wzmocnić. Twoja twarz będzie odzwierciedlać mój autorytet, błysk w twoich oczach będzie oznaką szczęścia, wdzięcznej postawy, a twój piękny uśmiech otworzy wiele drzwi. Zerwij łańcuchy, otrzymaj obfite błogosławieństwa. Nie będziesz chodzić sam. Zadbam o to, abyś znalazł dobre towarzystwo, które zachęci cię do wzrostu w wierze oraz będzie sprzyjać harmonii i jedności. Trzymaj się z daleka od tych, którzy chcą cię podzielić, którzy sieją wątpliwości i podziały w twojej duszy. Niektórzy członkowie waszej rodziny mogą nadal tego nie rozumieć, ale chcę to wykorzystać, aby przekazać moją miłość i zostawić przesłanie nadziei. Masz swobodę w dbaniu o swój dom. Zawsze u swoją zależność ode mnie, szukaj mojej obecności, karm się moim słowem i moim Duchem Świętym. Jeśli czujesz się zniechęcony dalszym życiem w tym trudnym świecie, wiedz, że zawsze będzie nadzieja dla ciebie i twojej rodziny. Pewna obietnica jest taka, że będą chronieni i ogromnie błogosławieni. Niech cały wasz dom otrzyma moją czułość i miłość. Powiedz mi teraz, czy przyjmujesz to błogosławieństwo z radością? Jakim jesteś wspaniałym człowiekiem, podziwiam twoją istotę, cieszę się twoją komunią ze mną, kiedy spotykam twoje oczy.
Jak kocham Twój uśmiech, kiedy jesteś pełen radości, pełen boskiego szczęścia, które przekazuję. Chcę, żebyś po wysłuchaniu mnie poczuł się głęboko kochany. Nie musisz już przeciągać rozczarowań i żałować sytuacji, przed którymi stoisz. Dziś odczuwacie to na wiele sposobów, wyrażając to moim potężnym słowem. Jeśli ktoś spróbuje wszcząć konflikty, natychmiast poczuje tę boską miłość, która go całkowicie napełni. Jeśli jakakolwiek okoliczność sprawi, że będziesz smutny, mój uścisk zabierze całe twoje cierpienie, przywracając ci radość. Twoja rodzina i przyjaciele będą zdumieni, widząc twoje szczęście, podczas gdy twoi wrogowie uciekną, czując się bezradni, ponieważ nie pozwoliłeś się zastraszyć i cierpieć. Będziesz mieć nadprzyrodzony świat boskiej ochrony otaczający twój dom, z legionami aniołów chroniącymi twoją rodzinę dzień i noc. Miłość, jaką cię darzę, jest prawdziwa i namacalna, nie jest wytworem twojej wyobraźni. Jest tak realny jak powietrze, którym oddychasz, potężniejszy i piękniejszy niż jakikolwiek cud, jakiego możesz sobie życzyć. Ta miłość otacza cię przez całe życie i jest największym błogosławieństwem, jakie możemy otrzymać. Jestem za to nieskończenie wdzięczny, każdego dnia, kiedy się budzę. Dziękuję za twoje życie, za to, że powierzyłeś swój los w moje ręce. Jesteś przykładem wiary, nawet jeśli inni drwią z ciebie za wiarę we wszechmocnego Boga, którego nie mogą zobaczyć. Ale wiesz, jestem z tobą, troszczę się o ciebie, zwracam uwagę na twoje potrzeby. Z tą wiarą zmartwychwstaniesz żywy, czując, wiedząc, że jesteś dzieckiem Stwórcy Wszechświata, z niezachwianą pewnością na każdym kroku, z twarzą promieniującą szczęściem. Wasza determinacja i wdzięczność poruszają mnie głęboko. Masz przed sobą świetlaną przyszłość. Przyjdę cię przytulić o poranku, zanim wzejdzie słońce. Kocham cię. Wiem, że kochasz swoje dzieci. Dla mnie też są ważne, zapisałem w swojej książce ich imiona, przezwiska, twarze, amielety i myśli. Twoje pragnienia, błędy, bitwy i pragnienia są przeze mnie pamiętane i wiem, co dla ciebie znaczą. Chcę, żebyś się uspokoił, abyś już nie cierpiał z powodu podjętych decyzji i nie czuł się zagubiony na niepewnych ścieżkach. Nie martw się tym, czego nie możesz kontrolować, zostaw wszystko w moich rękach. Skup się bardziej na swoim życiu, pozbądź się nadmiaru zmartwień, które cię osłabiają i kradną twój spokój.
Zachowajcie energię i wiarę, bo chcę, abyście poddali się im w modlitwie. Nadszedł czas, aby odpuścić rzeczy, które musisz odpuścić. Gołębie podrosły i teraz muszą latać. Wypuść ich z ufnością, pozwól im machać skrzydłami ku wolności, bo tak długo jak się o nich martwisz, mój płaszcz ochrony zawsze będzie nad tobą. Zaakceptuj to, co mówię i zaufaj mojej woli. Nie obciążaj swojego umysłu niepotrzebnymi ciężarami, takimi jak próby kontrolowania decyzji dzieci lub otwierania i zamykania ścieżek. Zaufaj mi z tymi obawami. Istnieją granice, których nie należy przekraczać, jeśli chodzi o godność rodziny i domu. Jeśli ktoś zrobi coś złego, nie uciekaj się do gniewu, daj mu siłę, pokój i mądrość. Uważaj na to, co wychodzi z twoich ust, ponieważ twoje słowa i czyny mogą spowodować głębokie rany lub przywrócić ci zdrowie psychiczne. Nie byłem dla ciebie surowy, nie karałem cię za twoje błędy. Przyszedłem ofiarować miłość i zbawienie, a teraz czyń to samo z każdym, kto jest w twoim sercu. Uwierz mi, będą łzy z powodu tych błędów, ale zbawienie, które przyszło do twojego życia, przyjdzie także do twoich dzieci. Wrócą do domu, niosąc w ramionach promienne błogosławieństwa, napełniając twój dom radością i dodając kolejne lata szczęścia. Otworzą drzwi przebaczeniem, dając ci kolejną szansę. To czas uzdrowienia, odzyskania przytomności, uwolnienia się od traumy i poszukiwania pięknego pojednania. Przyjmij to błogosławieństwo. Pozwól więc, że wykorzystam Cię jako kanał obfitującej mądrości, aby wzmocnić Twój charakter, abyś znał moje słowo i mógł prowadzić tych, których tak bardzo kochasz. Chociaż niektórzy mogą nadal niechętnie podążać za mną, nastąpi przemiana serca, gdy będą świadkami przemian, jakie moja miłość i moc działają w ich życiu. Nie bądź zakłopotany ani zły, jeśli ktoś się z ciebie śmieje, bądź cierpliwy, a dopilnuję, żeby cię szanowali. Nigdy nie bój się podchodzić do innych ludzi, bądź dla nich źródłem zachęty i modlitwy, bez osądzania, nawet jeśli nie zgadzasz się z ich stylem życia, błędami lub uzależnieniami. Nie jesteś sędzią. Tak bardzo jak cię kochałem, ty też powinieneś. Wiedz, że chociaż zawsze ci wybaczę, twoje błędy będą miały konsekwencje.
Naucz się tej lekcji i rozpoznaj, że moja łaska i miłość przebaczyły ci i że zawsze jestem tutaj, aby dać ci kolejną szansę. Bądź cierpliwy i pozwól, że napełnię cię mądrością i cierpliwością niezbędną do wzniesienia się na ten poziom. Zdobędziesz miłość i szacunek swojej rodziny, prowadząc ją świętą ścieżką. Pewnego dnia wszyscy mnie poznają, ponieważ z uczuciem podzieliłeś się moim przesłaniem i swoją postawą pokazałeś, kim jestem. Przygotuj się na czas radości i błogosławieństwa, kiedy cała twoja rodzina uzna mnie za Boga i Pana. Dzisiaj mam coś, czym chcę się z wami podzielić. Proszę cię, abyś mnie uważnie wysłuchał, nie dystansował się i nie ignorował tych słów kierowanych do ciebie. Kocham cię bezwarunkowo, chcę otoczyć cię uczuciem i dać święte pocieszenie, abyś pośród swoich prób czuł się chroniony, prowadzony, błogosławiony i bardzo kochany. Jednak z tego samego powodu, ponieważ jesteś w moim sercu, muszę powiedzieć ci coś niezwykle ważnego dla twojego zdrowia wewnętrznego. Chcę, żebyście byli świadomi działań, które podejmę. Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych i jest to wspaniały moment, kiedy stopniowo uświadamiasz sobie, rozumiesz i wierzysz, że moje słowo jest prawdą. Jeśli będziesz mi oddany, nigdy nie będziesz bezradny. Jest jednak coś, w czym ci nie wychodzi i zwracam na to uwagę nie po to, abyś poczuł się źle, ale po to, abyś się nie poddał i nie rzucił ręcznika. Ostrzegam cię, bo mnie słuchasz i jesteś mi posłuszny. Błogosławieństwa będą dla ciebie pomnożone, gdy je otrzymasz i przyjmiesz. Te słowa, którymi się z tobą dzielę, otworzą ci drzwi do nieba i połączą cię ze światem boskim i nadprzyrodzonym. Ale aby to zrobić, musisz wyeliminować ze swojego serca wszelkie skargi i negatywność. Naprawdę doceniam twoją wiarę, ale nie pozwól, aby trucizna skarg przyćmiła twoją wiarę. Nie karm negatywnych uczuć ani pesymizmu, ponieważ mogą one urosnąć i zaskoczyć cię, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Twoja wiara, tak cenna, może zginąć. Wyjmij skargi z ust, odejdź od przyjaźni, które przynoszą tylko intrygi, wątpliwości i urazy. Szukaj mądrych przyjaciół. Zdecyduj już dziś, czy zaufasz mi, czy odrzucisz dobre zmiany i błogosławieństwa, które wkrótce zobaczysz. Jeśli wybierzesz wiarę, przyjmij nadzieję i nie odrzucaj pozytywności, bo wydarzy się coś wspaniałego.
Zapewnienie wolności, uzdrowienia, harmonii w rodzinie, radości w duszy i pełnego szczęścia w sercu czeka na was, którzy zdecydowaliście się we mnie uwierzyć. Kocham Cię. Skorzystaj z moich rad, a rozwieję Twoje wątpliwości i skargi. Nie walcz już o swoją siłę. Daj mi szansę, aby Cię pobłogosławić i okazać cudowną miłość, jaką do Ciebie czuję. Nawet jeśli wątpisz, zburzę barierę blokującą Twoją ścieżkę, zniszczę mur, który zasłania Twoją wizję Twojego chwalebnego przeznaczenia. Uwalniam Cię od wszystkich okrutnych więzów, które ranią Twoje ręce i uwalniam ciężar, który tak długo ciążył na Twoich ramionach. Nie będzie już więcej podmuchów przeciwnego wiatru ani oka huraganu, które pogrążą Cię w otchłani smutku i rozpaczy, która tak bardzo Cię zraniła. Dziś przynoszę wam wyzwolenie, tchnąc moim boskim oddechem nad burzą zła, która szaleje w waszym życiu. Chmury strachu i niepokoju rozwiewają się. Słowa, które wypowiadam, są żywe i mają moc czynienia prawdziwych cudów w twoim życiu. Czas zacząć od nowa i wdrożyć wszystkie podnoszące na duchu lekcje, których się nauczyłeś. Wyryję to każdego ranka w twoim duchowym sercu, a jeśli na ciebie nie spojrzę, przyjdź i zabierz mnie, bo jestem tak blisko, jak twoja modlitwa. Chcę odpowiedzieć na prośby, które docierają do twojego serca. Jeśli chcesz być świadkiem nadprzyrodzonych cudów w tym roku, wiesz, co robić, oddaj mi całkowicie swoje serce, daj mi przyjaźnie w swoim życiu i zwróć uwagę na moje przewodnictwo. Wkrótce nastąpią potężne zmiany i moja obietnica zostanie spełniona. Czas wstać i stawić czoła wyzwaniom, które przed tobą stawiam. Bez wahania i bez rezygnowania z wysiłków istnieją również błogosławieństwa. Twoja wiara jest kluczem do otwarcia drzwi. Ta gigantyczna skała, która go zatrzymała, już nie istnieje. Nie bój się, idź do przodu z determinacją, bez zniechęcenia. Moja obecność zawsze będzie z wami, napełniając was i prowadząc. Na koniec tego pięknego przesłania podzielisz się kilkoma ważnymi słowami, pełnymi radości, ponieważ nadchodzi coś wielkiego, błogosławieństwo, które wkrótce otrzymasz. To olbrzymy, ale przede wszystkim chcę powiedzieć, że Cię kocham. Słuchałem Cię pośród rozpaczy i nocy pełnych udręki. Twoje postępy bardzo mnie cieszą. Kiedy nauczysz się opierać atakom wroga, będę szczęśliwy, wiedząc, że jesteś moim synem.
Twoje błogosławieństwa są tak wyjątkowe, że muszę je udzielić w idealnym czasie i zgodnie z moją wolą. Nie czuj presji w niektórych obszarach, w których musisz jeszcze dojrzeć. Zastosuj otrzymaną mądrość i doceń małe dobre rzeczy, które pojawiają się niespodziewanie. Tak jak siejący na polu muszą czekać na pogodę, deszcz, słońce i pory roku, tak i wy musicie uzbroić się w cierpliwość, która potwierdzi wasze plany i zamierzenia. Wiele błogosławieństw jest w drodze, napełniając twoje serce pokojem. Kiedy nadejdzie moment, który określę, przyjdą bez ostrzeżenia. Przygotuj się na zwycięstwo, które na ciebie czeka. Na początku tych słów powiedziałam, że cię podziwiam i już na początku oznajmiona została tajemnica, kocham cię w cudowny sposób. Umówmy się, pierwsze minuty dnia poświęć na ugięcie kolan i słuchanie mnie o poranku, aby twoje serce napełniło się radością. Wyjmij skargi ze swoich ust, karm się moimi mądrymi przykazaniami, czytaj moje słowa i zachowaj je w swoim sercu. Kochaj i szanuj siebie tak, jak ja cię kocham. Traktuj wszystkich członków swojej rodziny z taką samą cierpliwością, z jaką ja traktowałem ciebie. Zrób to teraz, a wkrótce zobaczysz cuda, na które czekałeś. Te słowa dedykuję szczególnie tobie, który każdego ranka przychodzisz do mnie na rozmowę, poświęcając cenny czas. A kiedy zamknięcie oczy z wiarą i wyciągnięcie ręce, czekając na moją odpowiedź, nie zniechęcajcie się, nie rozpaczajcie. Oto jestem. Dzień po dniu okazujecie wiarę tak potężną, tak piękną, ale przede wszystkim tak potężną. Dlatego chcę napełnić Twoje serce miłością, uzdrowić całe dziedzictwo przeszłości, abyś zawsze miał tę niezachwianą pewność bycia kochanym, zasypiał z radością i zawsze budził się z niezachwianą wiarą. Gdziekolwiek jesteś, czując moje objęcia, moje dłonie na Twojej głowie, błogosławiąc Twoje myśli i kierując Twoimi krokami, obsypię Cię pięknymi błogosławieństwami i niesamowitymi niespodziankami. Proszę Cię jednak, abyś pozostała taka sama i nie męczyła się codziennym przychodzeniem do mnie. Nie ma potrzeby mówić, po prostu zamknij oczy i poczuj czułość kapiącą z moich ustęp, ciesz się tymi słowami pocieszenia, poczuj tę emocję tak wielką, że wypełnia ci pierś. Życzę ci wszystkiego najlepszego, pokoju, zakończenia czasów zmagań i nadejścia nowego czasu pomyślności dla twojej rodziny i dla ciebie.
Wiem, że czasami postrzegasz siebie jako osobę pokorną, myśląc, że nie jesteś ważny, widząc, jak inni ludzie demonstrują bogactwo materialne. Ale nigdy nie zapominaj, że masz większe błogosławieństwo, naprawdę mnie znasz, oddałeś mi swoje serce, masz wrażliwość na świat duchowy, której wielu nigdy nie zrozumie. Mogę z tobą rozmawiać o każdej porze dnia i nigdy nie usłyszysz, jak otwieram drzwi innym, aby poprowadzić ich na lepszą ścieżkę. Nie daj się ponieść zazdrości i żądzy tego, co mają inni. Bądź dumny z tego, kim jesteś, nie musisz robić dobrego wrażenia w mojej obecności, liczy się tylko obecność. Moje słowo jest zawsze otwarte, mój dom jest zawsze wasz, jesteście tu mile widziani, gdzie jesteście cierpliwie wysłuchani, gdzie odnajdujecie czystą i piękną miłość. Synu, bardzo cię kocham. Jestem prawdziwym światłem i przychodzę dzisiaj, aby usunąć całą ciemność z waszego serca, waszego domu i waszej rodziny. Trzeba, abyście każdego dnia starali się przyjąć moją miłość, moją wolę, przyjąć moje słowo z pokorą, wchłonąć je w swoją duszę, nie zapominając o nim i nie odrzucając go. Znajdź swoją Biblię i połóż ją obok łóżka, wstawaj chcąc mnie słuchać każdego ranka, czytaj ją z wiarą i chęcią uczenia się. Obietnice, które dziś usłyszysz, wzmocnią cię, dzięki czemu poczujesz się na tyle wzmocniony, że nigdy więcej nie popadniesz w rozpacz. Jeśli nie rozumiesz, co mówię, musisz mnie lepiej poznać. Możesz przyjść wcześniej, zanim moja obecność sprawi, że będziesz spragniony. Możesz wykonywać swoje codzienne zadania z poczuciem odnowy, nie musisz nosić w głowie mojego niepokoju i beznadziei, nie powinieneś dać się zniewolić emocjom, nie powinieneś dać się zdominować strachowi. Każdego dnia chcę, aby nasza wieś się wzmacniała, abyś mógł mi zaufać w każdej sytuacji. Nie martw się już, podejmij decyzję i powiedz mi wszystko, co myślisz. Mogę cię uwolnić. Otwórz oczy i spójrz z nadzieją na nadchodzące miesiące. Zasypuję cię kaskadą zachęty, otuchy i pewności siebie. Życzę, aby w twoim domu skończył się niepokój wywołany strachem, aby problemy finansowe nie powodowały już udręki i depresji, a zamiast krzyków były tylko słowa czasu.
Niech poświęcenia się skończą i będziesz mógł żyć w pokoju ze swoją rodziną. Jako twój pastor, twój przewodnik, twoja prawda, twoje życie, chcę, żebyś ty i twoja rodzina byli pod moją boską ochroną przez cały ten rok. Twój dom jest wolny od przekleństw, ponieważ moc mojej krwi oczyściła cię od wszelkiego grzechu, od wszelkich więzów przeszłości. Nie ma mocy magii ani czarów, która mogłaby im zaszkodzić. Nie wierz już w fałszywe przekleństwa, oddałeś mi swoje serce, jesteś bezpieczny i chroniony, tak jak cały twój dom. Zaufaj mojemu słowu i tym, którzy mnie nie kochają i nie wierzą. Zanurz się w tej rzece mocy, miłości, wyzwolenia i nadprzyrodzonej transformacji. Wiedz, że zawsze Cię kochałem, nadal to czuję głęboko, nawet jeśli Twoje niedowierzanie próbuje Cię przekonać, że jest inaczej. Nie bój się, przyjdź do mnie. Wiem, że jesteś zdezorientowany, że nie wiesz, co robić, ale płomień, który płonie w twoim sercu, palące pragnienie powrotu, czeka na ciebie. Nie bój się, przyjdź, wiem, że czujesz się zagubiony. Wierzyłeś w wiele rzeczy, które zawiodły, ale jestem tu, aby ci pomóc, zawsze przybywam we właściwym czasie. Tutaj możesz czuć się kochany, to twój dom, w którym możesz czuć się chroniony i spokojny. Odpoczywaj w spokoju w nocy, aby twoje sny były głębokie. Daj mi szansę wprowadzić cię w świat nadprzyrodzony. Tej nocy będziesz śnił, będziesz w krystalicznie czystej wodzie. Wyciągnę ramiona, a ty będziesz chodzić boso po tych cudownych wodach, które zmyją cały twój ból.